Magazynowanie energii stało się w ostatnich latach bardzo popularne. Jednym z powodów tego zjawiska jest rosnące zainteresowanie odnawialnymi źródłami energii, takimi jak panele słoneczne. Te urządzenia produkują energię elektryczną, która jest wytwarzana w nieregularny sposób. Największa produkcja ma miejsce w ciągu dnia, gdy zużycie energii jest stosunkowo niewielkie. Wieczorem, gdy wracamy z pracy, panele kończą już produkcję, a to wtedy nasze zapotrzebowanie na energię jest największe. Aby zaoszczędzić na coraz droższej energii, wiele osób decyduje się na zakup magazynów. Ich cena w dużej mierze uzależniona jest od pojemności baterii. Im większa, tym wyższy koszt. W tabeli znajdują się ceny od trzech producentów. Wybrałem pojemności, które są najczęściej stosowane w domach jednorodzinnych. Dla 5 kWh ceny brutto zaczynają się od około 18 000 zł. 10 kWh to wydatek od 25 tysięcy do 45 tysięcy złotych. Huawei Luna 15 kWh jest w przedziale od 48 tysięcy do 54 tysięcy złotych. Warto również mieć na uwadze, że należy również zakupić falownik hybrydowy. Jest on droższy od zwykłego falownika stosowanego bez magazynu energii. Ceny są w przedziale od 8 tysięcy do 20 tysięcy złotych. Dodatkowo chcąc korzystać z funkcji zasilania rezerwowego należy doliczyć koszt rozdzielnicy, montaż dodatkowego licznika i koszt przeróbki instalacji. W wycenach nie uwzględniałem kosztu transportu i montażu, który zazwyczaj obejmuje również fotowoltaikę. Jeśli chcesz zapoznać się z ofertami w swojej okolicy, to w opisie pozostawiam przydatne linki. Napisz w komentarzu, ile zapłaciłeś za magazyn energii w swoim domu. Zobacz też inne wyceny i pamiętaj, aby zasubskrybować kanał.